Cześć wszystkim, z tej strony Nasza Zosia wróciła z pracy, jest bardzo zmęczona. Zarobiła 184 simoleony. Pójdzie spać. 184 simoleony zarobiła i zwędziła uwiedzenie nad morzem. Idealne połączenie pasji i prozy, skradzione z galeria sztuki. 1000 słów. No, ona tutaj... Co, no jeszcze trochę nam zostało. Nie? Do tego celu. Dobra, idzie spać. I jutro jest czwartek. No. Tutaj, o, co zrobimy? Dobra, musi się wykąpać i coś zjeść. To tak, wykąp się. I niech zadzwoni. Zadzwoni, zamów dowóz. To. Niech weźmie spaghetti 2. Dobra. No nie, no.
Almost Steve.
Dobra, nie. Weź prysznic. Jest pierwsza w nocy, a my tutaj kąpiemy się i zamawiamy jedzenie. Aż do momentu dostarczenia. Dobra, przyjmij dostawę. Dobra, przyjęliśmy. I niech tutaj, zaczekajcie. Mus jabłkowy jakiś to tam wywal. Gdzie to jest? Tu! Rozpakuj. Rozpakuj torbę z dostawą. I spaghetti zjedz to. Ale nie tu. Na tym tarasie. Je. Taki widok ma. O. Dobra, jest szczęśliwa. Posiłek w domu. O, fajnie. No. Tak. Dobra. No i ona tu sobie je. A ten drugi włóż do lodówki. Tutaj skorzystaj. I śpi jeszcze. Dobra, o, już się jasno robi.
Dobra. To jest lepsze. Zmień strój. No nie, no niech to zostaje. Niech tutaj namalujemy może zabawę trzeba jeszcze. A ten komputer tu nie pasuje zupełnie. Kupimy. Tylko wiecie, nie mamy kasy. To wiecie co, to niech namaluje. Klasyczny obraz duży. Duży, klasyczny. Malowanie się rozwijają. Zaraz będzie... O, drugi poziom jest fajnie. No, do pracy ma... O, już powinna iść. No, nie jeszcze. O, namalowała coś takiego. Wiele na tym nie zarobi. No ale cóż. Tak bardziej ćwiczeniowo maluję, wiecie, żeby ćwiczyć, niż żeby zarabiać. O, i chyba dostaję kolejny awans, widzę, bo ma tutaj wspaniałą ocenę pracy. Awans. O, jakaś kasa została. Bonusy studium formy ludzkiej. I jest teraz głodną artystką. Głodny artysta. Jeszcze tutaj ustawię. Skorzystaj. Dobra. Co tu piszę? Głodny artysta nie musi odczuwać głodu w sensie dosłownym. Tu chodzi o płonącą pasję, jaką odczuwa Zosia, by tworzyć artystyczny przekaz, który może odmienić życie ludzi. Chociaż czasem jest rzeczywiście głodna. Amatorka akwareli. Następny awans. O, czwarty poziom umiejętności malowania trzeba osiągnąć, żeby dostać awans. No to rzeczywiście musimy się postarać z tym malowaniem. Dobra, musimy się postarać z tym malowaniem. Zabrać do spędzenia czasu tego Johnny'ego. Albo kogoś innego, jak uważacie. Dobra, niech będzie Johnny. Sprawdź, jak się ma Johnny.
Ruya. Shivnu Moibel.
Popraw mu humor.
Oh. Ah, but <laughs> Frina de Yankee? Brush. Kedu?
Zwędziła obiekt.
Charm Souza.
Ona ciągle coś zwędza.
Wędziła obiekt przebywając w pracy.
Maybe.
To tu będzie, zgadza się. To mając... Bitka... Okej. Zwędziła z pracy to... No fajnie jednak, tak cała kleptomanka. Stadium formy ludzkiej. Co tu jest? Stadium formy ludzkiej. Na sztyce twojej kochanki. Aha, tak się postarzała, że malarz musiał zaczynać od początku z jej córką Den. Te szkice pochodzą z 27-letniego roku pozowania i zwierzają rzadką formę męską. Dobra, powiesimy, co tu jest. Coś takiego. Chociaż nie powiem szczerze, żeby mi się to podobało. Brzydkie to jest. Możemy... O, mam pomysł, gdzie to damy. Ale cenne dosyć. Albo to możemy sprzedać, tylko to ma wystrój inspirujący, że ona będzie zainspirowana.
Maybe.
Włącz aurę.
Nay.
O i patrzcie, jest zainspirowana. I to jej się może przydać właściwie podczas
Goyim. <laughs> Dabaste.
Shabini Nobe.
malowania.
Flix. Yaberno Darza. Gachoy? Flari.
Naśladuj członka rodziny. To jej się może właściwie przydać podczas malowania.
Nasime
Ale kasa by się też przydała.
Lamita Noonkim. Shape Lachi.
To nie podczas malowania.
Franj Bishoshi.
O, a to rakietę sobie sprzedamy.
Blah, blah, blah. Blah, blah, blah.
Rakietę sobie sprzedamy.
Blah, blah, blah.
Dobra, gadają tu sobie z Johnem.
Bruhana Vitsor. <laughs> Dolopa.
Dobra, no to wy sobie gadajcie.
Rena da Yagi?
Wy sobie tu gadajcie. Artur Ćwirk, to tu idzie. O, maluje, sama zaczęła malować. No to na pewno tutaj. Dobra. Dobra, może romantyczne. Zapytaj, czy jest w związku, potem pomalujesz. Albo ona się robi zainspirowana dzięki temu.
Ooh, keep that.
Goosh if we know.
John jest singlem.
Sinarp Tamf. Jonah. Obero. <laughs> Yada Velk. Kisnoi.
Pochwal wygląd.
Lipasiba. Arpanaya Umfra.
Jest
Yay, boo, crew.
Kadish.
zainspirowana, ale moglibyśmy wyłączyć aurę emocjonalną i mogłaby przymierzać stroje.
Obero.
Ah.
Wtedy się stanie flirciarska.
Hey. Fun.
No, przymierzaj, tak, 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 przymierzaj. Wręcz różę.
Aya Borspa.
<laughs>
Aw.
Yeah, if, hey. Zibus Yemu Tib Tib?
O, jest tu.
Ah, Vadish.
Za wcześnie, by stwierdzić na pewno, ale zdecydowanie coś może z tego wyniknąć.
Ah, Flamza. Caljo. Arabe.
Wadissa. Bernarla Kidab, Sarbava. Wapana, Enloy Augur.
Wyznaj zauroczenie.
Bernabo Lagenzo, Rabalf?
Uh-huh.
Eh?
Uh-huh. Ah, Benarla.
Ah. Ah, Bogandro.
O, możemy pierwszy pocałunek.
Nobari. <laughs> Zeshimo. Kasoy Befi.
Ooh.
Dobra.
<laughs>
Ah, Barochi. <laughs>
Co teraz piszę? To samo. Dobra, teraz coś z przyjaznych. Wyproś.
Ah.
Wyproś, wyproś może. Albo pasję, o. Zapytaj o hobby. Zapytaj go o hobby. Co on robi?
Miox. Grants.
Patrzcie jak
Grants.
on tutaj... Patrzcie, on wziął ze śmietnika i tu wrzucił.
Chipatobe. Chibadaba.
Lumpina.
Ah, Donny.
Uh-huh.
Nie lubi sprawności fizycznej.
Ooh.
No dobra. Co my tu jeszcze mamy?
Sycophus. Refsing Moibin Fen.
Zainteresowania.
Banale. Bipitem Quexenas, huh?
O czym mogliby jeszcze pogadać?
And Loy.
O hobby, entuzjazmuj się malowaniem.
Sharuna on a birthday. Skeins Shamay.
No ona jest malarką, no to...
Swobif Zaffle.
Ah, Nopsa.
Dobra.
Kwumba Suba.
Dobra, on już sobie idzie.
Ah.
Wyrzuć to. Nie wiem, czemu on tak zrobił, że tutaj to przeniósł. Dobra, i idzie spać. Za 5 godzin praca. Przeciętna ocena. No i te malowanie trzeba jednak by było. Jeśli chcesz rozwinąć umiejętność malowania, maluj obrazy na sztaludze albo czytaj podręcznik malowania. Można kupować bezpośrednio, ale nie, my będziemy malowali na sztaludze.
Flanu.
Lepiej się uczyć tak, wiecie, malując, a nie jakoś z podręczników.
Ten komputer sprzedamy, albo nie, inaczej.
Huh.
Jakby to tutaj ustawić? Źle to wszystko jest jakoś poprzemyślane. O, tak może damy. O, niech będzie tak. To w ogóle też trzeba będzie przestawić. Dobra. I teraz bierzemy sobie tutaj krzesełko. Komputer, czekajcie. Zrobimy tak. Jaki ten? Może albo o takie. Nie. O, to. To. I krzesełko teraz. Dobra. Dobra. I do pracy za 2 godziny to musiałaby się zainspirować. Oglądaj programy kulinarne, niech ogląda.
Huh.
Za godzinę pracy, wiem. Dobra. Dobra, już jest zainspirowana. Możesz kontynuować malowanie.
Uh-huh. Uh-huh. Blue short.
O, Johnny Zest dzwoni. Hej, Zosia, Zo Patel sprawia wrażenie całkiem uroczej. Czy uważasz, że randka to dobry pomysł? Tak, zgódź się. Musisz samodzielnie podjąć. Nie wydaje mi się. Damy, musisz samodzielnie.
Uh-huh. Mm.
Niech sam O, patrzcie, takie coś namalowała. O, to już całkiem ładniejsze. Moglibyśmy to na przykład... O, jakoś normalna. Czyli już nie jest tak źle. Oj. Ale sprzedamy to mimo tego. Sprzedaj kolekcjonerowi. Jak wróci z pracy oczywiście. Teraz pracuje. Patrzcie, cały czas tutaj widzicie jakiś... Jak ona idzie do pracy, to zawsze tutaj wiecie, jakiś progres jest.
Lofa.
Dobra. Weź prysznic. Zwędziła. Jezu, ona ciągle coś zwędza. Ja cię. Bez przerwy. Dobra, gotuję tu sobie. No gotuj, gotuj. Dobra, i to zjedz. Patrzcie, komputer sobie już kupiliśmy. No, widzicie, rozwijamy się. To jest jednak ważne, żeby się też rozwijać. Podróżuj samemu. Do kogo? Może do tego Zesta? Johnny'ego. Albo na przykład tu.
No to tutaj nie. Tu na przykład. Tu nie, nie. No do tego zesta. Tu nie, tu. O, tu jest ten zest. No nikogo innego tutaj nie mamy. No dobra. Idziemy. A, mogliśmy cechy zobaczyć. Jak ten, no ale to już innym razem. O, jest tu. Zapytaj o zawód. Ja wiem, jaki on ma.
Olaba.
On jest tam jako ten komik.
Bobnef.
Mm-hmm.
Ooh, Kipepta.
Poszukiwacz konkursów. Dobrze. Konkursów. Zapukaj do drzwi. No pukaj, pukaj, pukaj. O, i on tu idzie spać.
Yaboiva.
Patrzcie, w ogóle go tu nie ma.
Bashia Spiba.
Nie widać.
Makozo. Makozo.
Patrzcie, jak się przykrył. A.
Harbin.
Podziwiaj, zmień strój. Co ona znowu przyłapana na kradzieży, znowu chciała coś zwędzić. Takie czasami głupie rzeczy robi. Ktoś stoi obok, a ona próbuje mu coś zwędzić. Tu za bardzo nie ma co w ogóle zwędzić, patrzcie. Wyrzuć śmieci. Czemu ona wyrzuca śmieci komuś? O, to można zwędzić. Kopnij. O, kopnijmy to.
Ha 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 ha.
No to nie było miłe. Porozmawiaj o sztuce.
Sabao.
Pondo.
Podłe. To może nie, nie bądźmy podli.
Fenoy.
Złośliwe, psikucy.
Ooh.
Przyjazne.
Almost.
Sminchida. Kalu Pizoi Bove.
Przyjazne.
Watanabe. Burkid Kaboy.
Głębokie.
Nimla.
Popatrz pozyskanie.
Kiarba Uchima Tisla.
To nie. Pasje.
Rabuadita.
Snark. Uh-uh.
Inni simowie. Spiknij z, zachwalaj innego sima. Spiknij z Caliente albo Zoe Patel. Z Katrina Caliente. Zobaczymy, co powie. Bardzo no nie wiem, jakoś mnie nie przekonujesz. Gdzie on poszedł? Tu.
Wyłącz. Dobra. No i dobra, my już chyba do domku wrócimy. Naszego. Dobra. No. Śpij. Dobra, ona idzie O, sikać jej się chce. Skorzystaj. Co ona robi? W środku nocy robi brzuszki. To chyba nie jest dobry pomysł. Coś tak mi się zdaje. No chyba, że się mylę, no nie wiem. No możliwe. <laughs> Dobra, my tu śpimy. Śpimy, śpimy, śpimy. Ona ma tutaj takie, wiecie, najtańsze rzeczy. Kupimy jej coś lepszego. Nie jakaś taka taniocha. Takie wszystko najtańsze. Najgorsze. Tutaj, ale nie, to nie pasuje, patrzcie, zupełnie. To... O. To... Nie, no to też tak... Nie, to też nie pasuje. O, żółte. Nie pasuje kolor. Ale nawet ładne. Dobra, dajmy brązowy, bo tu wszystko jest takie brązowe. Twórcy gry w ogóle lubią chyba brązowy, bo tutaj dają brązowe często kolory do tych domków. No chociaż powiem wam, że to nie najlepiej. Zwędź obiekt. No dobra, możemy coś zwędzić. W pracy chyba coś, która... O, sobota! Nie idziemy do pracy, a nie idziemy. Ja ci idziemy dzisiaj do pracy. Zaczyna pracę. Za godzinę, chociaż możemy nie iść. Wziąć sobie wolne. Porzuć, weź wolne. Kariera malarska. Wykorzystaj. No i ona chce coś zwędzić, tak? To idziemy. Podróżuj. Z kim? Samemu? Samemu. Do kogoś, kto jest bogaty. I tam coś zwędzimy. Tu może. Tu jest taki duży dom. Peter Kim Lewis. To jest taki duży dom. O, może no tutaj. No tutaj. Albo o, nie, do pancake'ów nie.
Albo tu. <laughs> O, do Caliente możemy iść. Do Caliente. Zwędzimy coś. Dobra. Tutaj. Na Caliente Diana. Caliente. Zapukaj do drzwi. Dobra. Proszę wejdź. Do pianina nie zwędzimy. <laughs> Głupi pomysł. Jakby ktoś próbował wynieść niepostrzeżenie pianino. O, spróbuj to zwędzić. O, tą żyrafę. Zosia zabrała przedmiot. Dobra. Bella staje się twoją przyjaciółką. Dobry pomysł. Też tak uważam, że to dobry pomysł.
Hibane.
Gdzie no, o, tu jest.
Susu.
Możemy pogadać.
Suso.
Amiva. Close to Hibane.
Przyjazne powitanie.
Sapia. Shisna. Meshka.
Dag Dag.
Arishabor. Flano.
Davishi Slekum.
Stroje, zmień strój. Na ten.
Kenkuya.
Denba Bifna.
Aha.
Simzay.
Uh-huh.
Jab Grab.
Zapytaj o zawód.
Nonafesh. Yasharu.
Ah.
Bluni Fronge.
Brihe Garnet Benu.
Marble.
Dobra.
Arden Duba.
O, asystentka zmywacza naczyń. O kurde, asystentka zmywacza naczyń. No to to jest na serio niezła fucha. Asystentka zmywacza naczyń.
Eve. Olakuma Fesh.
Zawołaj.
Yempo.
Barba.
Sway. Scuba Chew.
Dona Lotario. No, piszcie, czy chcielibyście być asystentem zmywacza naczyń.
Wabarani's in.
<laughs> Taka wiecie, asystent zmywarki. Przyjazne powitanie. Dajmy.
Pleva. Oh.
Tag.
Oh. Flows it, flows it, flows it.
Pasję.
Blah, Darza.
Zainteres pogawędka. Zapytaj o zawód.
Wabarani's in.
Patrz, on też robi pompki.
Pinterest. What? Me.
Utwórz grupę. Jak można się tak zachowywać? Proszę, przestań.
Skadorsh.
No, chyba źle się jakoś zachowałem.
Ula.
Co my robimy?
Angel.
Przyłapana! Znowu kradliśmy.
Fe.
Ja cię, znowu kradliśmy.
Ale ta bohaterka nasza nie jest taka za mądra, trzeba to przyznać. Gdzie? Tutaj do parku. Nie jest taka za mądra, bo wiecie, trzy osoby są w jednym pokoju i ona próbuje coś ukraść z tego <laughs> pokoju, żeby nikt nie widział. Dobra, ja kończę ten odcinek, pa.